Może to jeszcze nie jest otwarcie okna Overtona, ale musicie wiedzieć, że jakieś kosmate łapsko już za klamkę chwyta. Co Państwo by powiedzieli na tak zwane regulowane rodzicielstwo, czyli posiadanie licencji na wychowywanie własnych dzieci? Zapraszam. Witam Was. Autorem tej przełomowej pracy jest Connor Kianpour, doktorant filozofii na Uniwersytecie w Colorado. Została ona zamieszczona w dzienniku Etyki i Filozofii Społecznej, tom dwudziesty piąty. Całkiem świeży temat, bo wrzesień tego roku. Zwracam Waszą uwagę, że chłop nie jest pomysłodawcą tej idei. On w swojej pracy cytuje inne prace i publikacje, które już zdążyły się ukazać. Czyli ten pomysł gdzieś żyje, gdzieś dojrzewa. Ale zacznijmy od terminologii, bo rozumiem, że Państwo praktykują tak zwane rodzicielstwo prywatne. Się zrobi, urodzi, kocha, wychowuje i tak to się kręci. Ale musicie wiedzieć, że postęp wymaga wprowadzenia rodzicielstwa regulowanego. I tutaj jeszcze nie znamy dokładnej definicji, ale pomysły, jakie się pojawiają, no, pozwalają nam wyrobić sobie opinię na temat tego zjawiska. Po pierwsze, wzmocnione monitorowanie. Propozycja w swojej ogólnej formie wymaga, aby pracownicy socjalni i pracownicy służby zdrowia regularnie odwiedzali gospodarstwa domowe i oceniali, jak interesy dzieci są chronione i promowane. Być może wizyty te będą częstsze, gdy dziecko jest młodsze i będą coraz rzadsze, gdy dziecko będzie starsze. Można przypuszczać, że wizyty te zachęcałyby rodziców, którzy pragną wychowywać swoje dzieci, do wywiązywania się z tego na tyle dobrze, aby przejść do oceny, a także stworzyłoby profesjonalistom możliwość stosunkowo szybkiej interwencji, gdy w gospodarstwie domowym ma miejsce przemoc lub zaniedbywanie. Czyli to jest rozszerzenie obecnego systemu, z tym wyjątkiem, że teraz zakłada się, iż w domu, że w rodzinie wszystko jest w porządku, a tego typu wizyty są zarezerwowane dla rodzin z problemami. W nowej normalności z automatu zakładałoby się, że ty i żona jesteście patusami i dopiero mielibyście udowodnić, że zasługujecie na wychowywanie własnych dzieci. Licencjonowanie rodziców polega na tym, że państwo używa narzędzi oceny w celu ustalenia, czy dana osoba jest kompetentna do bycia rodzicem przed wychowywaniem dzieci i wyklucza z wychowywania dzieci osoby, które zostały uznane za niekompetentne. Natomiast licencje byłyby przyznawane rodzinom, które pozytywnie przejdą takie kontrole. Aczkolwiek w każdym momencie będą mogły one zostać odebrane. Ja zwracam Waszą uwagę na zwrot Przed wychowaniem dzieci. Nie wiem, czy to jest błąd automatycznego tłumacza, chociaż ja to, wyczyt- ja to czytałem i też mi tak wychodzi. Zwrot przed wychowaniem dzieci oznacza, że dzieci byłyby brane po porodzie, jeszcze w szpitalu, no i wtedy, nie wiem, może tylko po zwykłej rozmowie z rodzicami urzędnicy decydowaliby, czy dzieci mogą być oddane. Nie wiem, jak w szczegółach mieliby to rozwiązać. Co ciekawe, dzieci mogłyby, mogłyby być odebrane rodzicom nie tylko ze względu na to, że coś w rodzinie źle się dzieje. Jednym ze sposobów regulacji rodzicielstwa jest zapewnienie, że rodzice wykazują wystarczającą tolerancję wobec osób o różnym pochodzeniu i sposobie życia, ponieważ tak zalecają skoncentrowane na dziecku ujęcia praw wychowawczych. Celem tej części jest pokazanie, że osoby, które wykazują kontrowersyjną nietolerancję, to znaczy podpisują się pod uprzedzającymi dogmatami, takimi jak rasizm, seksizm i homofobia, w takim stopniu, że ich zdolność do kierowania opiekuńczej postawy wobec na przykład czarnych osób, kobiet i lub osób homoseksualnych jest znacznie upośledzona, nie są w stanie chronić interesów swoich dzieci we właściwy sposób. Na szczęście autor uspokaja, że to byłaby licencja tylko na wychowanie, nie dotyczyłaby rozmnażania. Niektórzy uważają, że aby móc się rozmnażać, należy wymagać od ludzi uzyskania licencji. Nie to mam na myśli, mówiąc o licencjonowaniu rodziców. Mam raczej na myśli, że ludzie powinni uzyskać licencję, aby w sposób dopuszczalny wychowywać, a nie rodzić dziecko. Dla jasności, może tak, żeby na koniec uspokoić, chłop nie jest żadnym autorytetem, to jest jakiś niespełniony doktorant. W tak zwanej prasie niezależnej przypisuje mu się członkostwo w Światowym Forum Ekonomicznym. Jednak to jest bzdura. Linki, które prowadzą do podstrony, do takiego biogramu, podają innego wykładowcę tej samej uczelni, z innej katedry. Tutaj mamy filozofię, tam bodajże jest coś związanego z finansami. Jednak nie możemy tego bagatelizować z prostej przyczyny. Chłop cytował w swojej pracy już powstałe publikacje, no i ktoś jednak zadecydował, że tego typu zamordystyczne, zamordystyczne zapędy mogą zostać opublikowane i mogą nieść się po świecie. Myślę, że projekt w takiej formie, w jakiej jest tutaj proponowany, nie ma szans na wejście w życie. Z jednej strony opór społeczny, no ale no wiecie, zarządzanie tym wszystkim, logistyka, tak, mówimy tutaj o jakichś dziesiątkach tysięcy pracowników społecznych, pracowników służby zdrowia, jakieś, wiecie, zabieranie dzieci ze szpitala, no to, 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 to jest, to jest szaleństwo. Jednak mogę sobie wyobrazić, że w przyszłości wcale nie trzeba dużo zmieniać w stosunku do obecnego systemu. Zmieniamy domniemanie, że, że się nadajesz, że wszystko jest dobrze, z tym, że musisz udowodnić. No i wprowadzamy jedną drobną zmienną, na, która w tolerancyjnym społeczeństwie nie powinna być problemem. Jedną zmienną, która owszem, nie odnosi się wprost do dobrostanu dziecka, prawda? Jak ty, jakie ty masz, jaki ty masz stosunek do grup uprzywilejowanych, no bo tak to powinniśmy nazywać. Więc nawet jeżeli system nie byłby wprowadzany na szeroką skalę, to mógłby być zapis, który w naszej okolicznościach mógłby, ja teraz oczywiście gdybam, to jest political fiction, ale widzieliśmy, nie takie rzeczy w ustawach przechodziły, prawda? To by było sprzedawane oczywiście jako dobrostan dziecka i to by nie było używane na szeroką skalę. Ale jako straszak polityczny, jedna, druga, trzecia akcja pokazowa i wtedy osoby, które mają dzieci, mają jakieś tam zakusy polityczne, czy są czynnymi, czynnymi politykami opozycji, czy generalnie coś tam chlapią na media społecznościowych, to by rurka zmiękła, prawda? Bo tu już nie chodzi o siebie, ale tu już w ogóle chodzi o, o rodzinę, nie? No i to tyle ode mnie. Pamiętajcie, to są póki co takie, <laughs> takie luźne propozycje z Colorado. Ja też nie chcę ludzi straszyć, no ale warto jednak e, mówić, e, <laughs> w którym kierunku idą badania, prawda? E, dlaczego te pieniądze nie zostały przekierowane na, na uczelnie, gdzie jakieś tam chipy, inne procesory się, e, się opracowuje. Szkoda strzępić ryja. Jeżeli Wam mało, zapraszam Was na zakładkę wideo. Sprawdźcie, czy coś Was nie ominęło, czy zainteresowałby Was, by Was starszy film. Zapraszam na kanał z giereczkami. No i oczywiście dziękuję wszystkim osobom, które wspierają ten kanał. A pamiętajcie, wsparciem jest każdy z Was. Życzę Wam miłego dnia, miłego wieczoru i pozdrawiam Was serdecznie.